Cześć! W tym poradniku pokażę Wam, jak przesyłać obraz z ekranu telefonu na komputer, tak by móc go nagrywać czy streamować. Program, który pokażę, jest otwartoźródłowy i całkowicie darmowy, więc nie ma mowy o żadnych sztucznych ograniczeniach, za których zdjęcie trzeba by było zapłacić. Będziemy potrzebować urządzenia z Androidem w wersji przynajmniej 5.0, co nie powinno być obecnie problemem. Do przesyłania dźwięku programem wymagany jest Android 11 lub nowszy. W przypadku starszych można to obejść, podłączając wyjście audio do wejścia liniowego komputera. Program działa na Windowsie, Linuxie i Macu. Najpierw musimy włączyć ustawienia programistyczne. W tym celu przechodzimy do informacji o telefonie i naciskamy na numer kompilacji tyle razy, aż zostaniemy programistą. Teraz przechodzimy do ustawień programistycznych i włączamy debugowanie USB, akceptując ostrzeżenie. Teraz, gdy podłączymy telefon do komputera, to możemy go autoryzować. Tryb działania USB jest dowolny. Jeżeli używamy Linuxa, to wystarczy, że zainstalujemy paczkę Scrcpy oraz ADB naszym menedżerem pakietów, a po instalacji uruchomimy program tą samą nazwą. Pod Windowsem pobieramy archiwum zip, przechodząc pod link w opisie i wypakowujemy je w dowolnym miejscu. Jeżeli wszystko się uda, to odpalając Scrcpy exe powinien ukazać się ekran naszego urządzenia, a po uprzednim podgłośnieniu będziemy słyszeć dźwięk z telefonu. Jak to teraz nagrywać? Pierwszą opcją jest otwarcie terminala za pomocą tego pliku i podanie dla programu Scrcpy argumentu małe r i następnie nazwy pliku zakończonego najlepiej .mkv. Nagrywanie skończy się po zamknięciu okna programu, a w pliku będziemy mieć zarówno obraz, jak i dźwięk. Druga opcja jest znacznie wygodniejsza. Włączamy Scrcpy i w OBS-ie dodajemy źródło okna, którym będzie okno programu. Możemy też wybrać przechwytywanie dźwięku wyłącznie z telefonu. Tylko upewnijcie się, że macie wyciszony dźwięk komputera, bo inaczej audio będzie zdublowane. Po odpowiednim ustawieniu OBS-a możecie nagrywać albo streamować. Domyślnie możemy sterować telefonem myszką. Lewe kliknięcie to zwykłe naciśnięcie, prawy klik to wstecz oraz wybudzenie. Naciśnięcie scrolla to ekran domowy. A jeśli macie przyciski boczne, to mysz 5 to wysunięcie panelu powiadomień, a mysz 4 to przełączanie aplikacji. Możemy też przechwytywać mysz i klawiaturę z opcjami M oraz K. Przechwytywanie myszy przełączamy Altem. Domyślnie też nasz komputer i telefon współdzielą schowek. Przytrzymując Ctrl i ruszając myszą symulujemy uszczypnięcie palcami, a analogicznie z Shiftem symulujemy gest dwóch palców, czyli przechylania. Jeśli przerzucimy dowolny plik na okno, to znajdzie się on w folderze pobrane, co też możemy zmienić opcją. A przerzucenie pliku APK spowoduje zainstalowanie aplikacji.
Całość kontroli możemy wyłączyć z opcją małe n. Oprócz tego mamy jeszcze sporo opcji. Możemy zablokować orientację ekranu na tej pierwotnej bądź na konkretnie określonej. Możemy stworzyć nowy wirtualny ekran, na którym uruchomimy wybraną aplikację. Możemy przeskalować przesyłany obraz, a dla tych, co chcą idealnej jakości audio, to możemy wybrać dźwięk bez kompresji, bo domyślnie jest to kodek Opus. Wszystko opisane jest w dokumentacji, do której link znajdziecie w opisie, wraz z resztą skrótów klawiszowych i tym podobnymi. Z programu możemy też korzystać bezprzewodowo przez sieć lokalną. Najpierw musimy spisać adres IP naszego telefonu. Mając nadal podłączony telefon, wydajemy polecenie adb kill server, następnie adb tcp/IP 5555 i końcowo adb connect, podając adres IP z portem 5555. Teraz odłączamy USB i włączając program wszystko będzie działało po sieci. Trochę to lokalnej przepustowości używa. To już wszystko w tym poradniku. Jeśli macie jakieś pytania albo problemy, to śmiało piszcie w komentarzach. Ode mnie to tyle.